Witam Was w następnym odcinku na Królik Świr. Patrzcie, dzisiaj przeszłem w Sylwestru. Tutaj widzicie to. Najpierw myślałem, że to tak. A to nieprawda, bo zauważyłem tutaj i trochę mi coś tutaj nie poszło, ale przeszłem. Widzicie? To tylko chodziło, żeby tutaj roślinożerne wziąć. A jeszcze wam pokażę może z tej strony jeszcze kilka rzeczy. Patrzcie. Tutaj takie coś. To, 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 to i to. Patrzcie, jakie fajne. A to nie jest dla, dla, raczej dla... Szkoda, że blue nie dali. Tylko Stygimoloch i ten tutaj Triceratops i Stegozaur. A ja chciałbym bardzo blue, żeby dali. A ten blue to jest Jurassic World Fallen Kingdom. To więc to jest z tego ostatniego filmu. A nie, znaczy przedostatniego. Bo ten Jurassic World jest w dwa tysiące dwudziestym. Ale to tylko taka powtórka. Bo Jurassic World Fallen Kingdom jest przedostatni. Bo za dwa lata będzie Jurassic World Dominion. To będzie za dwa lata jeszcze takie coś. A tutaj tak. Tutaj ryba.
Czekajcie, o. Tutaj ryba. I tutaj ryba. Mm. <laughs> Ankylozaur też jest. T-Rex. <laughs> No to jeszcze dzisiaj będzie odcinek Prawda Sylwestrowa. Czyli, że wiecie, nie odcinek sylwestrowy, tylko prawda. Tutaj mamy tą książeczkę. Tutaj macie opowieści o T-Rexie. No to na tyle w tym odcinku.